No.
Ten głos mi mówi, że to ty jesteś Carbo.
Nie, nie, nie. Nie martw się.
Mm, wiesz co, no...
Carbo, daj mi spokój.
<laughs> Nie mamy...
Z... Za duża rozbieżność charakterów.
To prawda, więc no na razie możecie normalnie wrócić do służby.
Carbo, jak to jesteś następny? Jak to jesteś następny? Skąd ty...
Jakby...
Co się dzieje? Dlaczego? Dlaczego Carbo jest następny? C K Zakszo, to tak, i nowe postaci.
Nie, bo słabo jeździ.
Jakuza.
Powiedział, że, że słabo jeździsz. Owen.
O ty kurwo!
I się się teraz. Carbo, nie denerwuj się, nie denerwuj się. On jest mierny kierowcą, nie przejmuj się.
<laughs>
Jeszcze zacznij gadać, że helikopter.
Słyszę helikopter, Carbo, tak mówi, słyszę helikopter, słyszę helikopter. Zobaczymy, czy mi uwierzył Carbo. Słyszę helikopter, słyszę helikopter. Helikopter, jak w siedemdziesiątym dziewiątym.